Dlaczego dzisiaj zdecydowaliście się na zaostrzenie tego protestu?
Z uwagi, że nasze sprawy nie idą w żadnym kierunku ku poprawie, przez 3 tygodnie od ostatniego protestu rząd z nami nie rozmawiał, praktycznie latają między jednym ogniskiem a drugim, gasząc pożary, a w rzeczywistości bardziej wzniecają te pożary, bo niezadowolenie na wsi jest niesamowite. Pokazujemy naszą determinację i, przepraszam za słowo, wkurzenie wsi, bo to już nie jest wkurzenie. To, co się dzieje dzisiaj na wsi, jest pochodną wielu lat głupiej polityki Unii Europejskiej, a nasze rządy tę politykę akceptują bez zająknięcia. Ta polityka klimatyczna, która jest w Unii Europejskiej, powoduje, że Polska, Europa przestaje produkować. Nie będziemy konkurencyjni nie tylko rolniczo, ale w różnych innych branżach przemysłu z resztą świata. Czeka nas głód i naprawdę ubóstwo, bo tej żywności nie będzie, do tego wojna jest bardzo blisko nas i to spowoduje, że naprawdę bez odzieży przeżyjemy, ale bez jedzenia nie. Jest niesamowita determinacja rolników, jest niesamowite wkurzenie rolników i to po prostu te zmiany klimatyczne muszą odejść. Chcemy zamknięcia granicy z Ukrainą i dostosowania Ukrainy do polityki rolnej, żeby ona nie wchodziła taka w cudzysłowie bez ograniczeń na nasze rynki, bo my mamy ograniczenia. Chcemy zmiany polityki klimatycznej Unii Europejskiej, dość likwidacja hodowli, czyli nowa szóstka dla zwierząt wraca i dość niszczenia łowiectwa. To jest kolejny nowy postulat.
No dzisiaj ucierpią nie rządzący, ale kierowcy. Co pan by im powiedział, kiedy utkną gdzieś na trasie?
Przepraszam, protest tak skonstruowaliśmy, że były możliwe objazdy. My de facto drogę zamknęliśmy w jakiś sposób tranzyt. Te objazdy są możliwe, jeśli ten protest będzie powodował 20 minut dodatkowe na przejeździe z Koszalina. To z całym szacunkiem to nie są jakieś wielkie straty. Będą puszczane karetki, będą puszczane pojazdy uprzywilejowane, ale droga tutaj wjazdowa do Szczecinka jest zamknięta. Mogliśmy zrobić to inaczej, zamknęlibyśmy drogę na wysokości Omulnej, objazdy byłyby potężne. Nie chcieliśmy tego robić.